Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na Titan Quest Polska. Witam serdecznie w kolejnym poradniku do builda. Dzisiaj zajmiemy się Berserkerem. Jest to bardzo ofensywna i mocna klasa postaci łącząca ze sobą wojnę oraz runy. I jest to naprawdę fajna hybryda, fajna postać, która idzie bardzo ofensywę i naprawdę defensywę kompletnie omija. Jest to naprawdę taki bardzo mocny e, tank, nierozważny tank dosłownie, także bez przedłużania zacznijmy od tej postaci. Ale na samym początku również chcę wspomnieć o nowej grupie na Facebooku, nowej nie do końca, ponieważ nowa jest na tym kanale, jedna grupa istnieje od jakiegoś czasu. E, jest to po prostu wspólna e, kooperacja e, przy tej grupie na Facebooku, także oczywiście link w opisie i, do, i bez przedłużania e, zacznijmy e, z naszą postacią, z naszym poradnikiem do Berserkera. Więc jest to oczywiście postać, która łączy ze sobą Mistrzostwo Wojny oraz Mistrzostwo Run. No i na samym początku zajmiemy się Mistrzostwem Wojny i zawsze mówiłem o tym, że to mistrzostwo jest bardzo proste, bardzo ofensywne i naprawdę daje nam ogromny damage. No i tak właśnie będzie. I jeszcze dodatkowo powiem, że tutaj punkty są troszeczkę bardziej wymaksowane niż tak jak ja wam mam w kalkulatorze, ponieważ e, niektóre moje umiejętności, przedmioty dają plus jeden do umiejętności. E, warto o tym e, również wspomnieć na samym początku, aczkolwiek w kalkulatorze builda w, w opisie jest link do niego i tam jest wszystko jeden do jednego, tak jak wam radzę, najlepiej tak na spokojnie, bo zawsze jestem zwolennikiem, żeby nie maksować od razu wszystkiego. Ehm, aczkolwiek jednak warto wymaksować sobie szał bitewny i szkolenie w broni oraz szturm. Są to podstawy, jeśli chodzi o to. Jednak szał bitewny już nie musimy całkiem maksować, e, wzmocnienia do szału bitewnego możemy dać do połowy e, albo wymaksować, w zależności od tego. Przede wszystkim szał maksujemy, wzmocnienia dajemy do połowy. Natomiast szturm, fajnie jakbyśmy wymaksowali wszystko, jednak przede wszystkim zapał jest naprawdę bardzo skuteczny i warto sobie ruszyć inne skille, żeby wymaksować szał, a potem już można wymaksowywać pozostałe mniejsze umiejętności. Walka dwoma broniami. Przy tej postaci będziemy walczyć dwoma broniami, jest to taki, będzie to taki, taki mocny tank ofensywny, więc to nam się przyda. Możemy wymaksować jak najbardziej to wskazane w tym przypadku. Oczywiście e, uniki, e, coś co zawsze się przyda, osiem punkcików, nie jest to nic strasznego, da się łatwo na spokojnie to wymaksować. E, róg wojny maksujemy, wzmocnienie rogu wojnego, wojny dajemy na połowę. E, jest to skill, który nam się zawsze tam podczas walki przyda, jeśli naprawdę przeciwników będziemy bardzo wiele mieli, to wtedy Jakoś tam będzie lżej, jeśli ich na trochę zastopujemy. No i oczywiście sztandar bitewny jest to obowiązkowy skill, który maksujemy, nieważne co sztandar maksujemy, ja mam nawet dziesięć na sześć um, triumf oraz czternaście na dziesięć sztandaru, także naprawdę dużo wymaksowane. No i również róg przodków, e, jestem za tym, że ten skill no może się przydać naprawdę wymaksowany, e, bądź tak osiem na szesnaście do połowy, a nieprzemijająca spuścizna, czyli wzmocnienie, które pozwala dłużej nam trzymać naszych e, przodków. trzy na sześć, może ewentualnie więcej. Tak wygląda to. E, większość e, skilli ruszamy, e, ponieważ tutaj naprawdę są dosyć proste, bardzo ofensywne i tutaj naprawdę łatwo e, będzie manewrować między tymi umiejętnościami. Mistrzostwo run to jest dosyć już bardziej specyficzna e, rzecz. E, nie jest to tak proste mistrzostwo, jednak w tym przypadku myślę, że na spokojnie e, wybierzemy sobie, dobierzemy sobie umiejętności, które nam się przydadzą. Więc na początku runa życia coś, co nam na pewno da trochę siły, trochę ruchu e, i życia, więc e, coś prostego, obowiązkowego według mnie. Runę życia zawsze warto sobie mm, wymaksować e, przy każdej postaci, która polega na runach. Coś prostego, obowiązkowego. E, słowo runiczne pióro również tutaj maksujemy zdolność do ataku. E, coś bardzo prostego, fajnego. Mm, Święty gniew maksujemy. E, przerażającą moc również możemy wymaksować, możemy do połowy ewentualnie, jak czujecie. No i będziemy walczyć uderzeniem gromu, które maksujemy kompletnie, ponieważ um, i jeśli wymaksujemy, to ten cios naprawdę będzie skuteczny, a o to nam tutaj chodzi. No i również możemy, możemy sobie, a wręcz będzie wskazane pod naszą postać, użyć nierozważną ofensywę, która po prostu nam wzmacnia walkę dwoma broniami, co mieliśmy właśnie w Mistrzostwie Wojny, więc to się na pewno przyda i to jest coś obowiązkowego dla naszej postaci. No i w tym momencie tak naprawdę Mistrzostwo Run jakoś bardzo nie ruszyliśmy, nie ruszyliśmy, ponieważ niektóre inne skille są znacznie bardziej defensywne, zwłaszcza takie słowo runiczne wchłonięcie czy ściana menhirów. My tutaj idziemy w czystą ofensywę, um, więc tak, a takie też broń runiczną kompletnie omijamy dla szturmu. Um, więc tak to wygląda. Ewentualnie możecie ruszyć bardziej to mistrzostwo, jednak tutaj idziemy pod kompletną ofensywę, takie najbardziej niezbędne mm, skille pod tą e, klasę postaci. W takim razie jeszcze na chwilkę spojrzyjmy, e, zajrzyjmy do ekwipunku bohatera. E, zawsze tak jak mówię, jako czysta sugestia, e, te przedmioty, dużo legend w tym buildzie, e, bo czemu nie, jestem ogromny fanem naszyjnika przodków, bardzo jest dobry i skuteczny pod e, wojnę, bo daje nam plus trzy do rogu przodków i do wszystkich umiejętności plus jeden. Um, no i plus jeden do kamieni strażniczych ewentualnie również. Um, Także bardzo, bardzo wymaksowaliśmy nasze skille. Jest to oczywiście zawsze, pamiętajcie, sugestia, jeśli chodzi o te mm, przedmioty. Możecie mieć lepsze, możecie mieć gorsze. Tutaj chodzi jedynie o skille. No i w tym momencie po prostu zajmijmy się tym, jak postać sobie radzi w walce.